Witam dzisiaj pokażę Wam, jak włączyć zegar w telefonie. Zegar w telefonie wygląda tak. Minutnik, budzik, minutnik i stoper i zegar oczywiście. Patrzcie, zegar wygląda tak. Możemy go ustawiać. Ja nie będę na razie pokazywał, jak ustawić zegar. Minutnik, patrzcie, widzieliście? A nie skasowałem tego czasu. Widzieliście, jak wyglądał mój czas? Można, patrzcie, włączyłem jeszcze raz i zobaczcie, jak tu można stoper uruchomić. Jeżeli chcemy wyłączyć, to klikamy dwa paski i mamy wyłączone, a jeżeli chcemy skasować, bo nie chcemy odmierzać minut, to już mamy skasowane. Kolejną funkcją naszego telefonu w zegarze oczywiście to jest oczywiście minutnik. Można go ustawić, patrzcie, można go ustawić na 5 minut na przykład. Albo na minutę, patrzcie, na minutę, no lepiej na minutę. I włączymy go. Patrzcie, patrzcie, to jest nasz zegar, który 3 minuty właśnie odmierza. A żeby chcemy go wyłączyć, bo tak samo robimy dwa paski i tak samo robimy w minutniku, w zegarze i w stoperze oraz w budziku. Dziękuję, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie wszystkich subskrybentów. Lajkujcie, udostępniajcie, pozdrawiajcie, powiadamiajcie znajomych, udostępniajcie. Cześć.